Dzień dobry Państwu. Znajduję się w latarni morskiej Rozewie i opowiem o historii źródeł światła.
Było zawsze. Jeśli prawdą jest, że wszystko zaczęło się od wielkiego wybuchu, to i ono narodziło się wtedy. Nie jest też przypadkiem, że dwie trzecie słowa światło to świat. Te słowa zabrzmiały prawie czterdzieści lat temu, drugiego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku po południu, gdy w polskich domach już włączyliśmy światło. Niesamowity postęp techniki, który dokonywał się w ciągu ostatnich dwudziestu lat, sprawił, że praktycznie wszystkie źródła światła, o których wtedy się wspominało, są już przestarzałe. W domach żegnamy właśnie żarówki i świetlówki, także te zintegrowane, które w latach osiemdziesiątych były najnowszą zdobyczą technologii oświetlenia. Zaczniemy jednak od najstarszego ze źródeł światła. Jest nim płomień. Zaczęło się przecież od ogniska.
Jak to jest, że ognisko świeci?
Tak naprawdę świecą gazy, które się spalają, dlatego że w czasie, kiedy drewno się pali, tak naprawdę wydobywa się pewna ilość gazów, bardzo różnych. To może być wodór, tlenek węgla i one spalając się świecą.
A co na, naprawdę jest potrzebne do uzyskania takiego światła? Materiał palny i tlen z powietrza? Coś jeszcze?
Nic więcej, wystarczy materiał palny tak naprawdę. Oczywiście wodór czy tlenek węgla świecą bardzo słabo, ale różne substancje smoliste, kiedy przechodzą w stan lotny, świecą bardzo jasno, z uwagi na dużą proporcję węgla do wodoru.
Od ogniska kolejnym krokiem mogła być pochodnia.
Tak, gdyż ograniczała um, niepotrzebne duże palenisko, a zapewniała jednocześnie dosyć dużo światła. Warunkiem było to, żeby ta głownia tej pochodni była nasączona jakimiś substancjami smolistymi. Smołę można było uzyskać przez wygrzewanie bez dostępu powietrza drewna. Trzeba było mieć żelazną retortę na przykład i jakąś porcję drewna w środku i wygrzewać to drewno bez dostępu powietrza.
Gdzie ta smoła się zbiera?
Ta smoła jako dosyć lotna ucieka, można ją wtedy wykroplić i zebrać. Oprócz tej smoły jest jeszcze tak zwana woda pogazowa, no i produkty gazowe, które są palne. Po części ten proces do dziś dnia odbywa się niekiedy w Bieszczadach.
Następnym krokiem byłaby w takim razie miniaturyzacja pochodni i trochę zmiana zasady jej działania, czyli lampka łojowa lub też oliwna.
Tak. Tutaj już w grę wchodził knot, chociaż można powiedzieć, że ta głownia pochodni była taką namiastką knota. Czyli to były jakieś tam konopie, czy jakieś inne takie materiały, które dawały się nasycić nasycić tymi palnymi substancjami. A w lampce oliwnej czy łojowej mieliśmy do czynienia z knotem, którego zadaniem było wpić to paliwo ciekłe.
To jest bardzo stary wynalazek.
Tak, bo znany już w starożytności.
Od lampy oliwnej był już tylko krok do jej następcy, czyli świeczki. Oto ona. Czy zastanawialiście się, jak to się dzieje, że świeczka się pali? I dlaczego od zapałki zapali się tylko knot, a nie cała świeczka? Paliwo, którym najczęściej jest wosk lub parafina, jest mieszaniną węglowodorów o długim łańcuchu. Jednym z nich jest hentriakontan, składający się z trzydziestu jeden atomów węgla i sześćdziesięciu czterech atomów wodoru. W odróżnieniu od węglowodorów takich jak acetylen, propan, butan czy benzen, hentriakontan jest ciałem stałym. Podgrzany płomieniem zapałki się nie zapali, gdyż najpierw musi zmienić stan skupienia, a do tego potrzebna jest wysoka temperatura. U podstawy płomienia mamy potrzebną temperaturę. Tutaj jest ponad pięćset stopni. Ciepło wytwarzane przez płomień topi paliwo, a następnie knot zasysa je w pobliżu płomienia. Stopiony wosk odparowuje, a następnie reaguje z tlenem z powietrza, tworząc dwutlenek węgla i wodę oraz wydzielając sporo ciepła. Pary wosku lub parafiny można łatwo zauważyć po zdmuchnięciu świeczki. Są oczywiście palne, zatem podstawienie płomienia sprawi, że zapalą się ponownie. Oto ten proces w wielokrotnie zwolnionym tempie. Jak widać, drugi płomień nie dotknął knota. Jedna świeczka wytwarza około trzynastu lumenów ciepło-białego światła. Nie jest to dużo, dlatego w wielu pomieszczeniach widywało się świeczniki na kilka świec, często pod postacią ozdobnych kandelabrów. Świeczka jest obecnie jedynym źródłem światła wykorzystującym płomień, które nadal znajduje się w wielu polskich domach. Służy jako rezerwowe światło na wypadek awarii lub do nastrojowej kolacji. Właśnie przy świecach.
Do tej pory o świeczce mówiliśmy, że tam jest paliwo, a to może być co? Może być parafina, może być stearyna, może być wosk pszczeli. Czym to się różni, z czego to powstaje?
Znaczy tak, no wosk pszczeli, jak nazwa wskazuje, powstaje z tego, co zrobią pszczoły. To jest substancja, z której zrobione są te komórki, takie te sześciokątne, w których tam znajduje się miód. Można wosk topić i odlewać z niego na przykład takie świeczki jak tutaj.
Bardzo ładna świeczka. Wykonana w formie. Jedna z...
No podobno silikonowej formie.
No.
Wlewa się ten wosk roztopiony, wkłada się knot, wlewa się wosk i się pozwala, żeby zastygł.
I wosk zastyga i mamy świeczkę.
Tak, mamy świeczkę. To jest naturalny, prawda? Naturalne paliwo. Bardzo ładnie zresztą pachnące. No ale może być, tak jak powiedziałeś, może być stearyna, którą się otrzymuje tak naprawdę z tłuszczów zwierzęcych. Przynajmniej tak się kiedyś otrzymywało. Mógłby być też teoretycznie wosk ziemny, ozokeryt.
I do tego jeszcze dochodzi produkt rozpadu plastików.
Tak, zdecydowanie. I z tego, z tego typu wyrobów otrzymuje się paliwo do lamp nagrobnych. No nie mamy tu, nie, albo stety.
Nie mamy. Stety, dlatego że takich, yy, takich świeczek, mimo to, że wyglądają jak świeczka, nie wolno palić w pomieszczeniach zamkniętych.
No one kopcą niemiłosiernie.
I do tego jeszcze wydzielają różne dziwne substancje nie lubię.
Tak, zdecydowanie.
Dobrze. Mamy świeczkę, która ma paliwo stałe, mamy knot, mieliśmy lampkę oliwną, więc jakąś taką kombinacją byłaby lampa naftowa. O samym wynalazku lampy naftowej chyba nie musimy mówić, jak ona, jak ona powstała. Natomiast możemy powiedzieć, jak dokładnie jest zbudowana i czym się tak naprawdę różni od świeczki.
No przede wszystkim różnica jest taka, że możemy wyregulować sobie knot, znaczy na ile on jest wysunięty spoza tej metalowej części. Czyli możemy regulować sobie jasność płomienia od bardzo małego no do relatywnie dużego. Kolejna różnica jest taka, że w lampie naftowej paliwem jest płynna, płyn, paliwo płynne, płynna nafta. Ewentualnie w dzisiejszych czasach częściej jakiś olej niż, niż nafta.
Parafinowe.
No ale właśnie, paliwo jest płynne. Jaka tu jeszcze jest różnica? Kolejna różnica jest taka, że lampa naftowa ma coś w rodzaju komina. To jest ta szklana, mówi się klosz, szklany klosz, który powoduje, że w takiej lampie jest pewnego rodzaju ciąg kominowy, o czym łatwo się przekonać, jeżeli, nie wiem, czy ja będę w stanie dotknąć, no jestem jeszcze w stanie, że jak zdejmę, ona ma większą tendencję do kopcenia, bo po prostu tego powietrza, które dochodzi, no jest zdecydowanie przymało w tym momencie, tak? Więc, więc lampa naftowa pracuje dobrze z kloszem. Przynajmniej jeżeli mówimy o takich lampach, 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 a nie prymusach.
A to do tego za chwilę dojdziemy. Jeszcze jest jedna zasadnicza różnica i to jest to urządzenie, które trzyma knot. To urządzenie nazywa się Brenner I wydaje, wydawało się początkowo, że to jest nieduża rzecz, że to jest tylko kwestia wyciągnięcia tego knota mniej lub bardziej. Tymczasem nowoczesne jak na tamte czasy brenery miały specjalne kanały, które umożliwiały zassanie powietrza i wprowadzenie go w odpowiedni sposób do obok knota. Część z tych brenerów ma również knot, który jest zwijany w rurkę, prawie całą. I wtedy część, część powietrza zasysana do środka, gdzie po nagrzaniu ten proces spalania przebywa, czy odbywa się dużo sprawniej.
Tak, żeby powietrze jeszcze od środka dochodziło. Tak, bo trzeba zauważyć, że lampa naftowa w porównaniu ze świeczką daje no naprawdę zdecydowanie więcej tego światła. Zresztą jednym z pierwszych zastosowań lampy naftowej Łukasiewicza było oświetlenie sali operacyjnej bodajże w szpitalu we Lwowie, więc i apteki, więc to było jak na tamte czasy naprawdę ym, ważną sprawą, rewolucyjną, bo pozwalało operować w nocy.
I apteki. Dodatkowo jeszcze lampy naftowe o takiej konstrukcji wcale nie muszą być takim słabiutkim, dziwnym, malutkim źródłem światła. To jest wszystko kwestia konstrukcji knota. Poza tym jest to urządzenie, które jest skalowalne poziomo, to znaczy można było tych knotów umieścić sporo w osobnych rurkach i w ten sposób działała jedna z pierwszych wersji latarni morskiej Rozewie. Osobny przypadek to jest lampa ciśnieniowa, czyli prymus.
Czyli prymus.
W odróżnieniu od lampy takiej naftowej z knotem, to tak naprawdę jest lampa gazowa.
Tak, bo tam mamy do czynienia w ogóle, jeśli chodzi o rozpalanie takiej, takiego prymusa, takiej lampy, to mamy do czynienia z taką miseczką, która znajduje się pod palnikiem, żywo przypominającym taki palnik gazowy. I po co była ta miseczka i, i jak się to zapalało? Wlewało się na tą miseczkę denaturat, podpalało się i wówczas nafta, pompowana jeszcze taką specjalną pompką, była podgrzewana i w formie gazowej docierała do palnika. Tak więc, tak więc jak się takie coś używało, to płomień może nie był tak niebieski, przynajmniej tak jak ja pamiętam z dzieciństwa, nie był tak niebieski może jak w takiej kuchence gazowej, ale no miał wysoką temperaturę. Tam zazwyczaj była jeszcze jakaś nad tym ramka z drutu albo jakaś inna konstrukcja umożliwiająca postawienie garnka i ugotowanie na przykład ziemniaków czy jakiejś tam turystycznej strawy, bo zazwyczaj był to, było to turystyczne.
To było turystyczne.
Na jachtach się to stosowało.
Ale ci z nie tylko. Kto z Państwa czytał Mistrza i Małgorzatę, ten, ten pamięta, że prymusów używano również w domu.
Ale jest jeszcze jedna rzecz. Ten płomień, wspomniałeś, jest słabo niebieski. Taki słabiutki. Trochę żółtego ma, ale to świeci słabo. Tak samo jak słabo świeci tlenek węgla i wodór.
Tak.
Zatem najlepszym wyjściem było wprowadzenie jakiegoś elementu, który sprawi, że ogrza- po stosownym ogrzaniu powstanie sporo białego lub takiego żółtawego światła.
A, czyli mówisz w momencie, kiedy chcieliśmy takie coś stosować jako źródełko już światła, a nie do gotowania.
Urządzenie oświetleniowe, a nie do gotowania.
I takim wynalazkiem była koszulka Auera.
To był bardzo ważny wynalazek, dlatego że umożliwił wygenerowanie dosyć dużej ilości światła, porównywalnie do zwykłego, porównywalnie do zwykłego normalnego płomienia.
Tak, a taka koszulka stanowiła tak naprawdę koszulkę bawełnianą, nasyconą zazwyczaj azotanem toru. Stąd no jeszcze do niedawna, tak, stąd jeszcze do niedawna te koszulki były bardzo chętnie stosowane y, przez tych, którzy chcieli robić jakieś eksperymenty dotyczące promieniotwórczości, z uwagi na to, że tor jest pierwiastkiem radioaktywnym i wobec tego stosowano go jako takie dostępne źródełko promieniowania.
Koszulka tonęła. Testowe źródełko promieniowania. Jestem teraz na ulicy Agrykola w Warszawie. Część tej ulicy jest oświetlona lampami gazowymi.
Choć w porównaniu do elektrycznych źródeł światła lampy naftowe i gazowe wypadają blado, w swoim czasie były podstawowym źródłem sztucznego światła. Jedną z najjaśniejszych lamp gazowych była lampa acetylenowa. W wersji przenośnej była to pospolita karbidówka, która do wytworzenia acetylenu wykorzystywała reakcję węgliku wapnia z wodą. Z racji na bardzo prostą konstrukcję, lampa karbidowa była źródłem światła w wielu domach podczas drugiej wojny światowej, gdy nafta była dość cennym towarem. Światło acetylenowe jest o wiele jaśniejsze od świeczki. Z powodzeniem służyło do oświetlenia rowerów, a także pierwszych samochodów i motocykli. Oto przedwojenna lampa karbidowa montowana do rowerów. W Polsce międzywojennej z karbidówek korzystali górnicy, kolejarze, pracownicy Poczty Polskiej, służba celna i oczywiście zwykli mieszkańcy. Lampy te były bardzo popularne na kolei do lat sześćdziesiątych. W reliktowej formie przetrwały nawet do lat osiemdziesiątych. Ten egzemplarz kolejowej karbidówki został wyprodukowany w polskiej fabryce w latach pięćdziesiątych. Do pracy wystarczy zalanie wodą, załadowanie karbidu do dolnego zbiornika, ustawienie dawki wody podawanej przez iglicę w zbiorniku, włożenie separatora kropel i skręcenie obudowy. Teraz wystarczy chwilę odczekać i można zapalić płomień. Jest on znacznie jaśniejszy i odporniejszy na wiatr od świeczki. Karbid charakteryzuje się bardzo dużą ilością energii, zatem jeden załadunek zbiornika lampy starcza na kilka godzin pracy.
Lampy karbidowe były długo wykorzystywane przez górników i grotołazów. Reakcja karbidu z wodą jest silnie egzotermiczna, zatem taka lampa, oprócz światła, wytwarza również sporo ciepła, co w zimnych jaskiniach było cenne. Lampy acetylenowe były również używane w latarniach morskich. Jeśli wybierzecie się w okolice Władysławowa, całkiem niedaleko znajduje się Muzeum Latarni Morskiej Rozewie, gdzie również znajduje się lampa acetylenowa szwedzkiej firmy Aga. Lampy gazowe używane w latarniach morskich wykorzystywały acetylen przechowywany w specjalnych zbiornikach i dozowany za pomocą sprytnego mechanizmu. Nie było to proste, gdyż jest to niebezpieczny gaz, który łatwo wybucha. Wie o tym każdy, kto kiedykolwiek widział popularne strzelanie z karbidu, a dokładniej z wybuchowej mieszaniny acetylenu z tlenem z powietrza. Największe wydarzenia tego typu mają miejsce w Holandii.
Na stole oprócz pracujących lamp naftowych mamy również lampy karbidowe, lampy gazowe i mamy oprócz tego półprzewodnikowe źródło światła. Jest to źródło światła elektryczne. Niestety lampy, lampy naftowe i gazowe wcale nie świecą tak mocno, jakbyśmy sobie tego życzyli.
Tak, no i one dalej posiadają podstawową wadę wszystkich źródeł opartych tak naprawdę o żarzące się ciała, czyli emisję niepożądaną ciepła, czyli sprawność mierzona w ilości oddawanego światła w stosunku do dostarczonej energii w dalszym ciągu, w dalszym ciągu jest dla tych lamp mizerna.
Ale czy to zawsze jest wada?
No nie, no bo jeżeli powiedzmy chcielibyśmy pracować gdzieś, gdzie jest zimno, taka lampa pozwoli ogrzać ręce, pozwoli siebie jakoś tam ogrzać, bo czasami rzeczywiście tego ciepła oczekujemy.
Gdy rok temu przeglądałem serwisy aukcyjne w poszukiwaniu lampy naftowej ciśnieniowej, takich ofert było sporo i te lampy kosztowały w okolicach pięciuset złotych, pięćset pięćdziesiąt w tych granicach. Tymczasem teraz taka lampa kosztuje tysiąc pięćset złotych i tych ofert jest bardzo mało. Po dwudziestego czwartego lutego okazało się, a zwłaszcza teraz, w wyniku problemów energetycznych za naszą wschodnią granicą, okazało się, że jest olbrzymie zapotrzebowanie na takie właśnie źródła światła i źródła ciepła równocześnie. Także może to nie zawsze jest wada.
No zapewne jest to jakieś rozwiązanie na trudne czasy, bo niekoniecznie trzeba nalewać naftę. Można nalać olej napędowy, albo olej opałowy, albo w ostateczności olej spożywczy, co będzie dostępne i będzie świeciło, będzie grzało.
I tego się użyje.
Pewna grupa ludzi, specjalistów od przetrwania, mówię tu o prepersach, dyskutuje dosyć mocno, jaka jest tak naprawdę rola lampy naftowej i podobnych źródeł światła w sytuacjach takich właśnie krytycznych i bardzo trudnych. Inaczej, na co my się przygotowujemy? Jednym z argumentów przeciwko takim lampom jest to, że my wcale się nie, nie cofniemy technologicznie do czasu, kiedy te lampy były niezbędne. To znaczy w te obecne elektroniczne półprzewodnikowe źródła światła wsparte odpowiednim źródłem zasilania, mówię to baterii słonecznej plus zestawem akumulatorów, umożliwią wytworzenie większej ilości światła przy dużo mniejszym nakładzie.
Tak, ale ja tutaj jednak bym yy, polemizował z tym poglądem, bo wszystko jest fajnie, jeżeli takie elektroniczne źródełko jest sprawne. Przecież zazwyczaj do tego, żeby ten akumulator był tam naładowany należycie, jest jakiś układ elektroniczny, prawda?
Tak.
Do tego, żeby ta lampa stabilnie świeciła, zazwyczaj też jest jakiś układ elektroniczny. No może różnie, czasami może to jest tylko tam jakiś zwykły opornik, ale w takich lepszych, no to raczej jest to jakaś tam przetwornica, tak żeby sprawność tego była jak, jak największa. Czyli jest to dosyć skomplikowane urządzenie elektroniczne. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, że dajmy na to, przyjdzie jakiś niepożądany gość i ci zabierze taką lampę. Wtedy nic ci nie pomoże. Inny przypadek. Nastąpi jakieś uszkodzenie, wszystko jedno co to będzie. Akumulator tam się skończy, bo był tam, dajmy na to, kiepskiej jakości, albo jakiś tam poleci, jakiś tam może nawet i mało znaczący element, przestanie to pracować. Natomiast tego typu rozwiązanie, nawet powiedzmy, że przyjdzie jakiś pijany żołnierz i ci zbije ten zbiornik, to ty zaimprowizujesz. Weźmiesz, nie wiem, jakiś kawałek puszki, może kawałek szklanki i poradzisz sobie. Knot sobie w razie czego też jakoś tam spleciesz z kawałka tkaniny i będzie działało.
Zrobię z kawałka tkaniny.
Więc pod tym względem to rzeczywiście to jest do zrobienia nawet nieraz z tego, co mamy pod ręką. To jest moim zdaniem ważny argument. No, jest oczywiście kwestia paliwa, tak? Czyli, czyli można powiedzieć, no tak, ale nie, może nie być oleju, może nie być nafty, może nie być ym, no w zasadzie nawet tego oleju napędowego, tak?
Oleju napędowego.
To jest rzeczywiście prawda, ym, no ale wtedy też była ta sytuacja skrajna, że już naprawdę nie ma niczego, tak jak to jeden klasyk wspomniał, że, że nie ma, nie będzie niczego.
Wspomniał, tak. Tak.
I, w, i wtedy aha, no to wtedy to nic już jakby nie będzie miało znaczenia.
Byłem w Białymstoku przy ulicy Szkolnej.
Wydaje mi się, że najidealniejszym rozwiązaniem jest mieć i coś takiego, i jakiś tam zapas nafty, i powiedzmy coś takiego, tak?
Jakąś elektronikę.
Jakąś elektronikę. To nie są rzeczy, które zabierają dużo miejsca i nie są to rzeczy, które dzisiaj kosztują jakieś niebywałe pieniądze. Więc wydaje się, że możemy sobie pozwolić na to, żeby mieć zarówno coś takiego, lampę naftową, jak i lampę ledową. Najmniej chyba dzisiaj praktycznym byłoby mieć lampę karbidową. Karbid owszem, no jest do kupienia, ale no nie jest tak dostępny jak kiedyś. Co prawda go na Krety można, ale nie jest to też tania rzecz.
Tak, w sklepach ogrodniczych jest.
Jak przeliczysz sobie na godzinę świecenia, to wcale nie wychodzi tanio.
Na godzinę świecenia to wcale nie wychodzi tanio. Sam proces spalania nie jest bardzo krytyczny. Ale jeżeli Państwo się przyjrzycie, w jaki sposób się on odbywa, to zobaczycie, że kiedy tego paliwa podamy bardzo dużo, płomień zaczyna się, oczywiście rośnie, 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 aż potem zaczynają wychodzić do góry tym kominem cząsteczki sadzy, lampa zaczyna kopcić. Dlaczego tak się dzieje?
No dlatego, że po prostu jest niedostateczna ilość powietrza względem spalanego paliwa, czyli zachodzi niecałkowite spalanie. Spalanie jakichkolwiek węglowodorów, nieważne czy to będzie metan, czy jakiś węglowodór z bardzo długim łańcuchem węglowym, może zachodzić na de facto trzy różne sposoby. Mianowicie jest spalanie pełne i spalanie niepełne. Czasami się rozróżniało, tam mówiło się półpełne. Ogólnie biorąc, jeżeli mamy do czynienia ze spalaniem pełnym, produktami spalania jest dwutlenek węgla i woda. Jeśli mamy spalanie niecałkowite, wówczas mamy do czynienia z emisją właśnie wody i tlenku węgla, a kiedy jest jeszcze mniej tego tlenu, no to mamy wodę i sadzę i węgiel.
Tlenek węgla, woda.
Tak więc no oczywiście wiemy, że w przypadku piecyków gazowych nie, no niejedno życie zostało w ten sposób postradane, właśnie wskutek tego, że był niedostateczny strumień powietrza. I wówczas, no niestety, jeżeli jest emisja tlenku węgla, no to zazwyczaj, jeżeli, po, jeżeli pomoc nie przyjdzie w porę, kończy się to niestety bardzo tragicznie.
Tak. W przypadku lamp, zwłaszcza lamp gazowych, wykorzystujących węglowodory o krótkim łańcuchu, czyli te wszystkie lampy propan-butan, dochodzi jeszcze jedno zagrożenie. W sumie piecyki też. Mianowicie, jeżeli pomieszczenie ma niedużą kubaturę, to taki piecyk może wypalić cały tlen z pomieszczenia.
I ludzie się uduszą, mimo to, że wcale tam tego tlenku węgla na przykład dużo nie będzie.
No bo no, przy spalaniu pełnym dwutlenek węgla, który się wydziela, już przy stężeniach rzędu pięć procent może wywołać też zgon. Co prawda mechanizm zatrucia jest zupełnie inny niż w przypadku tlenku węgla, ale można się rzeczywiście zatruć też w ten sposób.
Mhm. Aha. I lampa naftowa, zresztą ogólnie takie lampy wykorzystujące płomień, generują sporo ciepła, które w tej chwili, z wyjątkiem może gotowania, byłoby ciepłem odpadowym. Ale ci z Państwa, którzy widzieli, na, przeglądali filmy na, na tym kanale, znaleźli również odcinek o termoogniwach. Otóż to ciepło odpadowe można wykorzystać.
Do generowania energii elektrycznej. Może tej energii nie da się wytworzyć bardzo dużo, ale wystarczy czy do, do uruchomienia odbiornika radiowego, czy jak to było praktykowane w Rosji Sowieckiej, do napędzania radiostacji.
I to działało. Takie urządzenie odtworzyliśmy w, w praktyce.
Zobacz, że w przypadku takiej lampy naftowej i w przypadku, kiedy chcemy generować elektryczność, ujawnia się pewna zaleta tej lampy, to znaczy stabilność tego płomienia. De facto póki w zbiorniku jest wystarczająco paliwa, żeby knot był zanurzony, tak długo ten płomień jest bardzo stabilny.
Tak, co jakiś czas trzeba podciągnąć trochę ten knot, bo on jednak się żarzy, ale niedużo.
No wypala się, wypala się, ale powiedzmy w przeciągu, dajmy na to, godziny czy kilkudziesięciu minut, jest to naprawdę stabilne źródło. Zupełnie inaczej niż na przykład jakiś piecyk taki do gotowania zasilany drewnem. Tam bardzo ciężko jest utrzymać stabilną moc tego źródła, bo każde dorzucenie paliwa na moment powoduje spadek mocy, a potem dosyć gwałtowny wzrost, prawda?
Tak. Bardzo duży wzrost.
Tak więc tutaj w przypadku tego typu źródeł światła yy, mamy też, jeżeli chodzi o to ciepło odpadowe, mamy ten strumień stały.
Stały. Przed nami jeszcze jedna rewolucja. Wspomnimy o źródłach światła, które wcale nie były pierwszym elektrycznym źródłem światła, ale z pewnego powodu są uznawane za symbol postępu i różnych ciekawych pomysłów. Bo następnym odcinkiem będzie żarówka.
Czyli pomijasz lampy łukowe.
Nie.
Nie?
O lampach łukowych też wspomnimy, ale później.
Elektryczne źródła światła wyparły płomień praktycznie wszędzie, z jednym wyjątkiem. Nastrojowe kolacje nadal odbywają się przy świecach.